Witaj, nazywam się Jacek Jędrzejczak i chciałem Cię zaprosić do mojego krótkiego kursu poświęconego budowaniu modeli i profili kompetencyjnych stanowisk. Dlaczego krótki? Ponieważ składa się z trzech lekcji. Dlaczego z trzech lekcji? Ponieważ nie leję tutaj wody. Dzielę się z Tobą po prostu swoim ponad dwudziestoletnim doświadczeniem w tym zakresie. Dowiesz się, po co w ogóle takie modele i profile budować, jakich błędów i zagrożeń uniknąć w tym procesie. No i wreszcie przeprowadzę Cię krok po kroku przez cały proces budowania modelu, budowania profili, który to proces pozwoli Ci dobrze, prawidłowo, użytecznie zaprojektować i model, i profile kompetencyjne. To wszystko, czym się z Tobą podzielę w trakcie tego kursu, jest autentycznym doświadczeniem. Nie ukrywam, nie ściemniam, mówię, jak powinno być to zrobione. Oprócz tego będziesz mieć do dyspozycji materiały, które możesz sobie pobrać i potem wykorzystywać w swojej codziennej pracy. Oprócz tego cały kurs jest dla Ciebie dostępny w dowolnej porze dnia i tygodnia. Możesz wracać do poszczególnych lekcji, przypominać sobie ich zawartość, no i po prostu korzystać w codziennej pracy. To co? Mam nadzieję, że się po prostu widzimy.